Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z tej strony Alpha Invest i dzisiaj zrobimy sobie krótkie zwiady, jeśli chodzi o temat Liquidation Heatmap. Co to jest ten cały Liquidation Heatmap? Liquidation Heatmap to jest taka mapa, powiedzmy, taka można ją porównać do takiej mapy cieplnej, gdzie możemy zobaczyć, przy których poziomach cenowych jest bardzo dużo stop lossów, tak? Czyli tam, gdzie jest bardzo dużo tych liquidation events, tak? Tam, gdzie jest dużo osób, które po prostu straci swoje pieniądze. I w jaki sposób to oddziaływuje na kurs rynkowy na przykład Bitcoina. Dzisiaj będziemy to akurat opierać na Bitcoinie, bo tam też jest największy wolumen i tam też jest to najłatwiej zauważyć. I też Wam pokażę, gdzie możecie sobie znaleźć tą informację. I jest to też dość fajna taktyka, jeśli chodzi o trade, tak? Jeśli chcemy na przykład sobie zrobić swing trade'a. Swing trade to znaczy, że trade, który na przykład jest powyżej tych 3, 4 dni, tak? I chcemy sobie po prostu zarobić na różnicach cenowych w tym naszym na przykład dużym range'u, który zbudowaliśmy ostatnio, co opowiadałem w poprzednim filmiku. Jeśli tego nie oglądaliście, to serdecznie zachęcam, bo uważam, że tam jest dość, dość fajnie to wytłumaczone i fajne są informacje. Jeśli ktoś nie wie, jak grać na przykład na takich ogromnych range'ach, tak? No więc tak jak mówiłem też parę dni temu, no Bitcoin jest w tym dużym range'u, no dużo się nie zmieniło, tak, strasznie dużo hałasu na Twitterze jest, na YouTubach wszędzie dużo hałasu jest, gdzie jest alt season, czemu Bitcoin nie jest 500 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Trzeba się pozbyć tego całego hałasu i trzeba po prostu patrzeć na wykres, patrzysz na wykres i widzisz, co się rzeczywiście dzieje, tak? Więc co się dzieje? No nic się nie dzieje, tak? No po prostu jest nudno, rynek krwawi, tak? Jeśli chodzi o altcoiny, no przez to po prostu, że Bitcoin ma po prostu ruchy w tym całym właśnie zakresie cenowym od 108 tysięcy mniej więcej, oczywiście do 90 700, no 90, 89 300, no ten range, tak? Więc altcoiny po prostu krwawią, tak? Przez to, że cały kapitał po prostu ucieka w sumie teraz w tym momencie z altcoinów. Ale wróćmy do tematu, czyli to znaczy do Liquidation Heatmap. No tak jak mówiłem, to polega po prostu to na tym, że są pewne ceny, gdzie po prostu jest bardzo dużo stop lossów, czy to na Binance, czy to na Bybit, czy to na Coinbase. I tak jak już może zauważyliście, uważam, że <laughs> rynek finansowy, a zwłaszcza rynek kryptowalut, jest bardzo mocno zmanipulowany.
O co mi w tym chodzi? Chodzi mi w tym o to, że po prostu te wszystkie exchange, tak jak Binance czy Bybit, wraz z wielorybami, czyli z osobami, które mają bardzo duży kapitał, po prostu wykorzystują retail, czyli normalnych ludzi, do tego, żeby zarobić jeszcze więcej pieniędzy, żeby szukać tych stop lossów i po prostu budować tym po prostu no, pieniądze, tak, zarabiać na tym, tak, no. Uważam, że to są takie troszkę zagrywki mafijne i uważam, że my też powinniśmy o tym wiedzieć, że takie rzeczy się dzieją. Taki liquidation heatmap wygląda tak o. To jest jeden z przykładów. Ja używam Trading Light, ale Trading Light jest płatny, więc pokażę Wam dzisiaj po prostu na CoinGlassie, bo to jest wystarczająco dobre i zdecydowanie można tutaj sobie zacząć od tego, nie ma problemu. Jak to działa? No, jak już sami widzicie, jest to dość w sumie proste w rozumowaniu. Z lewej strony widzimy, jaki jest poziom tych likwidacji, tak? Czyli tym bardziej żółte to po prostu jest to więcej kapitału, tak? Tutaj jest tego najmniej. No i jak widzimy, tutaj mamy nasz wykres cenowy, są nasze słupki, tak? No i cena jest teraz tutaj, tak? I tak jak widzimy, no tutaj pod nami jest bardzo dużo po prostu tych likwidacji, tak? Bardzo dużo tego tutaj jest, więc oczekuję, że te ceny jeszcze powrócą. Nie jest to zawsze gwarancją, że te ceny powrócą, ale jeśli chodzi o swing trade'y, jest to dość fajna taka taktyka, że po prostu czekamy na te ceny tutaj, czekamy na te, no bo te są w kolorze żółtym, no i tak jak widzimy, tak, no tutaj mamy 31 milionów, tutaj mamy 28 milionów, 29 milionów, więc jakby tego nie zabrali, to by mnie bardzo zdziwiło, no bo kurczę, no to jest strasznie dużo pieniędzy, tak, więc jakby najpierw na przykład zabrali to, a potem dopiero weszli znowu w te wyżyny tutaj, nie zdziwiłoby mnie to, tak, więc powinniście o tym wiedzieć, tak, że bardzo często jest tak, że po prostu te ceny powracają <laughs> tylko po to, żeby po prostu zabrać te stop lossy, tak? Nawet możemy to sprawdzić teraz na zwykłym wykresie. Tutaj mamy cenę 94 830. Wrócimy do naszej zwykłej ceny. No i spójrzcie, tak? No jesteśmy tutaj na 4-godzinnym wykresie, czyli słupki, każdy słupek to są 4 godziny. No i widzicie, tutaj nam się stworzył taki trochę lekki support, tak? Stworzył nam się lekki tutaj support, o, żeby było idealnie, proszę bardzo. No i tak jak widzimy, no, jeśli by to rzeczywiście poszło do tych cen, nie, 94 800, 94 900, no to co nam to robi, tak? No to zabiera nam tę całą tutaj tą sferę jakby stop lossów, nie? To wszystko zostanie zaktywowane, tak? Binance na tym po prostu fajnie zarabia, Bybit i tak dalej, wieloryby owszem również na tym zarabiają, bo mają układy po prostu z tymi exchange'ami.
Więc te ceny bardzo prawdopodobnie po prostu powrócą, zanim dojdzie do jakiegoś nowego ruchu, tak? Więc fajnie jest grać na pozycji swing, po prostu, że tutaj przy tych cenach po prostu robimy sobie pozycję long, tak? Czyli pozycję, że gramy długo, tak? Czyli gramy na tym, że cena po prostu będzie wyższa. I możemy po prostu sobie dać stop loss, tak? W momencie, kiedy tutaj na przykład, o, przy tym tutaj większym jakby słupku, przy tym większym tutaj boksie nie ma po prostu już tych stop lossów, tak? Czyli tutaj na przykład 94 200, tak? Więc ustawiamy sobie nasz stop loss mniej więcej 94 200, tak? Czyli gdzieś powiedzmy tutaj, tak? Możemy nawet troszkę niżej, bo widzicie, tutaj też mamy ten słupek, więc poniżej tego słupka, tak? Tutaj jest nasz stop loss, tutaj jest nasza pozycja wejścia po prostu tych dwóch słupków, tak? Więc 94 830, 94 759. Tutaj macie jakby średnią cenę, to jest pomiędzy tymi dwoma, jeśli ustawicie sobie te dwa ceny jako swoje ordery, tak? Czyli tam, gdzie chcecie kupić. I macie możliwość grania fajnej pozycji długiej do tych poziomów tutaj, tak? Czyli te 97 500, 90, 98 tysięcy. Jest to fajna strategia, którą ja bardzo często używam i korzystam z niej, <laughs> bo po prostu ona działa, tak? Rynek kryptowalut jest strasznie zmanipulowany, dlatego też na przykład jak teraz mamy weekend, to ja na przykład w ogóle nie gram na giełdzie. Kompletnie, odpuszczam sobie, idę dotknąć trochę trawy, <laughs> wychodzę na dwór, wychodzę na siłkę, spotykam się, nie wiem, edukuję się, oglądam filmy, tak, odnośnie giełdy, czytam coś o giełdzie, tak, edukuję się po prostu dalej, no bo po prostu to nie ma sensu, nie ma kompletnie teraz wolumenu też w rynku, no nie ma kompletnie wolumenu, jak sprawdzicie sobie order booki na jakimkolwiek exchange'u, no to po prostu nikt nie gra teraz, tak? Teraz to jest zwykła manipulacja, teraz są boty, to jest bot kontra bot, tak? I po prostu ludzie, którzy teraz grają, to przeważnie tracą, no bo boty wiedzą, że większy procent ludzi po prostu robi jakiś tam ruch i oni po prostu chcą ten ruch złapać, tak? Więc lepiej sobie odpuścić w weekend, masz cały tydzień na to, żeby zarobić pieniążki na giełdzie, edukuj się, to jest najlepsza strategia na weekendy. No a jeśli chodzi o te heatmapy, no to uważam, że powinien każdy wiedzieć o tym i sprawdzić. Sprawdźcie sobie, zanim będziecie wchodzić może w takie pozycje, to sprawdźcie sobie, że to rzeczywiście działa. I to też po prostu udowadnia ku temu, że rynek po prostu jest zmanipulowany. Prędzej czy później wam też pokażę, jak to na akcjach też działa, <laughs> bo to też tam się dzieje, ale powiem wam, że na kryptowalutach to już jest po prostu przesadnie skuteczne, jeśli gramy tutaj na tych poziomach, tak.
No i w sumie to jest jedyne, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Więc no wiem, to jest krótki filmik, ale jest to taka fajna strategia, którą uważam, że każdy powinien znać. No to jest strona CoinGlass, ja tutaj z niej korzystam. Wchodzimy sobie na CoinGlass i możemy sobie wejść na Liquidation, Liquidation Heatmap i tutaj mamy właśnie tą mapkę. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie komentarz, co Wy uważacie o tym, żeby korzystać z tej strategii. Dajcie lajka, no i co? No i do następnego razu. Trzymajcie się.